Chciałabyś każdego dnia odczuwać więcej szczęścia? W tym artykule opiszę proste ćwiczenie praktykowania wdzięczności, dzięki któremu zaczniesz doceniać to, co jest wokół ciebie. Pokażę ci, jak bardzo ważna jest wdzięczność. Jest to pierwszy krok do szczęśliwszego życia. Bycia szczęśliwym można się nauczyć. Ludzie jednak cały czas robią coś zupełnie odwrotnego. Stawiają sobie warunki, jak stanie się X, będę szczęśliwy. W ten sposób uniemożliwiają sobie poczucie prawdziwego szczęścia i cały czas żyją w nadziei, że kiedyś ono nadejdzie. Niestety bardzo prawdopodobne, że nigdy nie dotrzemy do tego miejsca, w którym spełnimy już wszystkie warunki, jakie samemu sobie postawiliśmy na drodze do bycia szczęśliwym. Każdy etap życiowy przynosi nam nowe wyzwania i nowe wymagania. Wdzięczność natomiast mamy na wyciągnięcie ręki. Dzięki niej nie musimy już dłużej czekać na lepiej płatną pracę czy rozwiązanie konfliktów z bliskimi. Po wdzięczność możemy sięgnąć w każdym momencie, niezależnie od okoliczności. Być może jesteś jedną z osób, które mają już od dawna gotowy przepis na swoje szczęście. Wiesz dokładnie, co musi się stać, abyś poczuł się szczęśliwy. No cóż, moja rada jest taka, przepis ten możesz już teraz wyrzucić do kosza. Jeśli teraz nie potrafisz być szczęśliwy, bardzo mało prawdopodobne jest, że coś z zewnątrz da ci to szczęście. A nawet jeśli, będzie to tylko bardzo krótkotrwałe i płytkie uczucie. Będę szczęśliwy, gdy... Słyszałeś kiedyś takie stwierdzenia jak, jak tylko będę mieć nowy samochód, będę szczęśliwy, jak tylko odnajdę swoją drugą połówkę. Będę szczęśliwy, jak tylko będę zarabiać x pieniędzy, będę szczęśliwy, jak tylko. Kropka. Zdecydowana większość ludzi warunkuje swoje szczęście czynnikami zewnętrznymi. I to jest duży błąd, ponieważ nawet jak już warunek zostanie spełniony, okazuje się, że wcale nie daje on szczęścia, albo dana osoba znajduje kolejnych pięć warunków. Niektórzy ludzie posiadają w głowie tak wiele warunków, że nigdy nie poczują się szczęśliwi. To ludzie, którzy nie odczuwają wdzięczności z tego, co posiadają. Jeśli nie potrafisz być szczęśliwy tu i teraz, żadna materialna rzecz ci tego szczęścia nie da. Ale poprzez wdzięczność możesz się nauczyć, jak czuć się dobrze, niezależnie od tego, czego jeszcze nie posiadasz w swoim życiu. Wierzę, że każdy z nas ma wystarczająco dużo zasobów, aby czuć się szczęśliwym bez względu na to, co chcemy, aby się stało w przyszłości. Widzisz, jeśli najpierw znajdziesz w sobie szczęście, potem dużo łatwiej będzie ci osiągnąć cokolwiek będziesz chciał. Większość ludzi ma w głowie równanie, najpierw sukces, potem szczęście. Tymczasem to działa w drugą stronę. Naucz się poprzez praktykę wdzięczności, jak być szczęśliwym, a twoje życie odmieni się całkowicie. Odczuwanie wdzięczności jest jedną z najważniejszych rzeczy w odnajdywaniu w sobie szczęścia. W tym celu możesz codziennie, przed snem poświęcić pięć minut na bardzo proste ćwiczenie, listę wdzięczności. Wystarczy, że usiądziesz w wygodnym i cichym miejscu, i przez pięć minut będziesz w myślach wymieniał rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Co da ci ćwiczenie wdzięczności? jeden. Wdzięczność sprawia, że skupisz się na pozytywach w swoim życiu. Zaczynasz cieszyć się z rzeczy, z których nigdy się nie cieszyłeś. Przestajesz szukać tylko tego, co jest złe albo co ci nie wyszło. Zaczynasz dostrzegać i doceniać to, co jest pozytywne. Będzie to miało ogromny wpływ na ogólny poziom twojego samopoczucia w ciągu dnia. Poza tym zmieni twój sposób myślenia o pewnych wydarzeniach z twojego życia, co będzie początkiem większej zmiany. dwa. Przestajesz się martwić drobiazgami. Będziesz pamiętać o tym, co jest naprawdę ważne, trudno będzie ci się martwić chwilowym brakiem pieniędzy, gdy będziesz wdzięczny za to, że masz pracę i dach nad głową. Gdy się pokłócisz z ukochaną osobą, naucz się odczuwać wdzięczność za to, że ją w ogóle masz. Trudno się stresować brakiem motywacji i energii, gdy dziękujesz za to, że jesteś zdrowy. Tak samo, mniej będziesz się martwić chorobą, gdy będziesz wdzięczny za to, że żyjesz. trzy. Przypomina ci o tym, aby dziękować innym ludziom. Tak samo jak wielkie znaczenie ma mówienie dziękuję sobie samemu, ważne jest mówienie dziękuję swoim bliskim. W tym wypadku obie strony poczują się dużo lepiej. I oni, i ty sam. Ludzie uwielbiają być docenieni, a gdy ty świadomie doceniasz, sam czynisz siebie szczęśliwszym. Za co możesz być wdzięczny? Możesz być wdzięczny za wszystko. Za to, że dzisiaj świeci słońce, za twoje zdrowie, za ciekawą rozmowę na przystanku, za dobry dzień w pracy, za kochającą rodzinę, za dobrego przyjaciela, za posiadanie marzeń, za to, że nauczyłeś się czegoś nowego, za zwykły uśmiech drugiej osoby, za komplement, który ktoś ci dziś dał, za to, że masz ambicje i plany na życie, za to, że dzisiaj wybierasz się do kina na dobry film, za to, że masz niezwykłą i cudowną okazję żyć na tym świecie. Powodów do wdzięczności jest całe mnóstwo. Jak tylko zaczniesz je dostrzegać, twoje życie zmieni się nieodwracalnie. A to dopiero początek. Wdzięczność to bowiem winda, która dowiezie cię do twojego własnego szczęścia szybciej niż cokolwiek innego. Tematyce wdzięczności jest w całości poświęcony nasz dziesięciodniowy kurs Siła Wdzięczności. Jak robić codzienną listę wdzięczności? Niech rzeczywiście będzie ona codzienna. To jest tylko pięć minut, a robi ogromną różnicę. Efekty praktykowania wdzięczności zauważysz już po kilku dniach. Warto więc spróbować. Dziękuj za wszystko, co ci przyjdzie do głowy, nawet za rzeczy pozornie drobne i mało znaczące. Zobaczysz, że z czasem będziesz znajdować coraz więcej powodów do wdzięczności. Będzie to najlepszy znak na to, że zaczynasz widzieć coraz więcej pozytywów w swoim życiu. Rzeczywiście odczuwaj wdzięczność. Pomyśl sobie spokojnie dziękuję i poczuj, jak to jest być wdzięcznym za coś. Nie wymieniaj bezmyślnie w głowie wszystkich pozycji, to nie ma być odklepywanie listy. Nad każdą rzeczą zatrzymaj się na chwilkę i poczuj się dobrze. W momencie, gdy nauczysz się odczuwać prawdziwą wdzięczność, zobaczysz, jakie jest to silne, wspaniałe uczucie. Pamiętaj o tym punkcie, bo właśnie o prawdziwe odczuwanie wdzięczności tu chodzi. Wykonuj to ćwiczenie rano lub wieczorem. Ważne jest, abyś mógł znaleźć chwilę spokoju i odprężenia. Najpierw przejrzyj w głowie wydarzenia z tego lub poprzedniego dnia, znajdując to, za co jesteś wdzięczny. Potem skieruj się ku rzeczom bardziej ogólnym, rodzina, przyjaciele, pasje, plany. Pamiętaj też o drobiazgach. Naucz się być wdzięcznym za negatywne rzeczy. Odnajdź w każdej z nich pozytywną lekcję dla siebie. Nawet jeśli przytrafiło ci się coś, co według ciebie nie zasługuje na wdzięczność, postaraj się znaleźć w tym dobre strony. Wiem, że niektórzy na początku mogą się czuć trochę dziwnie z takim ćwiczeniem. Jednak pamiętaj o tym, że nie masz nic do stracenia. Praktyka wdzięczności to tylko pięć minut dziennie. To ćwiczenie nauczy cię bardzo dużo, zmieni twój sposób patrzenia na pewne rzeczy i będzie wywoływać w tobie bardzo wartościowe emocje. Twoje samopoczucie wskoczy na poziom wyżej. Na dłuższą metę zmieni to w twoim życiu bardzo wiele. Daj więc sobie szansę i zacznij być wdzięczny już dzisiaj. Uśmiech.